Dariusz Michalak w Urzędzie Marszałkowskim pracuje od trzech lat. W recepcji nowej siedziby przy ulicy Chrobrego od niedawna.
Są już takie udogodnienia, są takie miejsca, stanowiska, że w niczym to nie przeszkadza, żeby osoba wyszła z domu, pokazać się ludziom, że chce pracować, chce być takim samym człowiekiem jak każda inna osoba pełnosprawna.
Jeśli chodzi o zatrudnienie osób niepełnosprawnych, dokonała się rewolucja. Kiedyś uchodziły za takie, którymi trzeba się opiekować. Potem była idea zakładów pracy chronionej. Dziś trend polega na obudzeniu w niepełnosprawnych autonomii i podczas takich spotkań jak dziś zachęca się ich do zakładania własnych firm.
Osoby chcące założyć działalność gospodarczą, będziecie mogli się y, zgłosić.
Myślę, że jest to dogodne dla osób niepełnosprawnych, choćby z tego względu, że jest możliwość uzyskania nisko oprocentowanych pożyczek i dofinansowań też, które są bezzwrotne.
Fundacja Aktywnej Rehabilitacji, której liderem jest Robert Jagodziński, realizuje prozawodowe projekty skierowane do osób niepełnosprawnych. Według Jagodzińskiego poszukiwanie pracy to jednak dopiero ostatni etap drogi wychodzenia na życiową prostą.
Osoba niepełnosprawna, zanim będzie gotowa do tego, żeby z tych narzędzi skorzystać, na przykład z takich, które oferuje Urząd Pracy, no to musi przejść dosyć długą, długą drogę i na której między innymi trzeba najpierw trochę przewartościować własny wizerunek siebie i postawę wobec życia.
Ta postawa to zrozumienie faktu, że różni nas tylko sposób poruszania się, a prawdziwe bariery tkwią w głowie. Po obu stronach, pracodawcy i potencjalnego pracownika.
Jesteśmy takimi samymi osobami jak ludzie pełnosprawni. Po prostu tylko to, że poruszamy się na, na, na wózku, a, a to, że akurat mi się udało dostać tą pracę, to łut szczęścia.
By bariery likwidować, na dzisiejszym spotkaniu pojawili się przedstawiciele organizacji, które wspierają przedsiębiorców bez względu na stan zdrowia czy stopień sprawności.
Nie mamy tutaj żadnych ani wykluczeń, ani preferencji, czyli każda osoba, czy to posiadająca jakiś stopień niepełnosprawności, czy pełnosprawna, traktowana jest równo.
Złudzenia tych, którzy status osoby niepełnosprawnej zaczęły traktować jako bilet do krainy ulg i uprawnień, czas rozwiać. W biznesie liczy się pomysł, konsekwencja i łut szczęścia.